My po raz kolejny na, na, na dworcu Łódź Chojny i właśnie w ostatniej chwili udało mi się nagrać to piękne oto różowe cudo, które mknie przez stację. Przyznam, że nie widziałam chyba nigdy różowego pociągu. Cóż może być różowego? Paznokcie, sukienka Dody albo różowa pantera, ale nie pociąg. Przetaczają się tutaj kolejne, kolejne wagony. Muszę przyznać, że mieliśmy pewne kłopoty techniczne z uruchomieniem, z uruchomieniem kamerki, ale dla Was, nasi drodzy fani, po prostu wszystko udało się i teraz stoję tutaj cała szczęśliwa. Za mną stoi szef kanału, który pozwolił, dzisiaj był taki dobry, pozwolił mi tutaj nagrać ten oto piękny filmik. Ileż jest tych, tych wagonów? Straciłam już dawno rachubę. No, zobacz.